Kiedy ludzie będą całować ślady, którędy przechodził największy z rodu Polaków, święty papież Jan Paweł drugi. Wiedziałem, że będą przekazywać sobie Polacy, co do nas mówił ten, który całował ziemię ojczystą jak ręce rodzonej matki. Krążyły przepowiednie o słowiańskim papieżu. Pan Bóg uderzy w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron. Tak czytaliśmy przepowiednie Mickiewicza. Znałem go, znałem, jak urósł duszą i ciałem. To namiestnik wolności, na ziemi widomy. Na trzech stoi koronach, a sam bez korony. Nawet Kałczyński modlił się do Matki Bożej. Oto, Królowo, schodząc w serca głębie, błagam, słuchając, co mówi Duch Boży. Nowe papiestwo jak dąb się rozłoży przy polskim dębie. A najbliższy nam błogosławiony Bronisław Markiewicz przepowiedział, że Bóg wyniesie Polskę nad inne narody, gdy wyda światu wielkiego papieża. Wszystko to już się stało. Runął mur berliński, wyprostowali się ludzie przygnieceni reżimem. Stanęli solidarnie przy Bogu i ojczyźnie. Rozgniewał się szatan. Strzał! Cisza. Płacz. Modlitwa. Zerwały się gołębie, karetki pogotowia, klinika Gemelli. Modlił się cały świat. Zachowaj nam go, Panie. Matka Boska zobaczyła w morskim oku zakrwawiony pierścień rybaka. Wyłowiła, otarła i ocaliła.
Widzieliśmy całe życie Piotra naszych czasów. Jeszcze orędzie o miłosierdziu. Potem w oknie papieża paliła się lampka życia. Zgasła. Miłość nam umarła. Trumna cyprysowa, róża z Polski. I wiatr, co przewracał księgę życia, zamknął. Amen. I co teraz? Zostaliśmy sami. Całe piekło się rozwarło. Polacy, czemu stoicie? Teraz przyjdzie święty papież i zadrży ziemia i zagra róg, bo nic nad Boga i któż jak Bóg. A my co? Polacy, obudźmy się i odnawiajmy oblicze tej oskalpowanej ziemi, którą święty papież całował jak ręce rodzonej matki. Dziękuję.